W dzisiejszym odcinku podejmę się recenzji modułu Bluetooth X Y B T Mini pięć zero. Nazwa wskazuje, że moduł wspiera standard Bluetooth pięć zero. Czy to prawda? Sprawdzę potem. Moduł jest zapakowany w biały woreczek strunowy. Rozpakuję go teraz. Co do wyglądu zewnętrznego, to nie ma się co przyczepić. Moduł wygląda estetycznie. Obudowa skręcona jest czterema śrubami, co pozwala na łatwy dostęp do płytki w razie potrzeby, co jest tutaj na plus. Moduł jest zasilany przez gniazdo micro U S B napięciem pięć woltów. Zaciski wyjściowe znajdują się w gnieździe jack, co pozwala na łatwe podłączenie modułu bez konieczności lutowania. Obudowa posiada też otwór na przewody, gdyby ktoś chciał przylutować swoje przewody do dostępnych zacisków na płytce. Pierwszą czynnością, jaką zrobię, będzie sprawdzenie, jak moduł zachowuje się w praktyce. Podłączyłem więc moduł do wzmacniacza, aby ocenić, jak gra. Muszę przyznać, mocno się zaskoczyłem jakością dźwięku, jaki wydaje z siebie ten niepozorny moduł. Przede wszystkim brak szumów. W przeciwieństwie do mojej obecnej przystawki Bluetooth, moduł nie generuje żadnych słyszalnych zakłóceń w tle. Nie wiem, jak opisać brzmienie, po prostu brzmi on lepiej od mojej obecnej przystawki. Nie jestem w stanie przekazać tej różnicy w brzmieniu, więc pora przenieść się do laboratorium i pomierzyć moduł oscyloskopem. Pierwszym parametrem, jaki zmierzę, będzie to reakcja modułu na sygnał sinusoidalny. Dużym zaskoczeniem jest brak zakłóceń. Sinusoida jest czysta i nie jest zniekształcona. By sprawdzić, skąd tak dobre brzmienie, podam na moduł sygnały inne niż sinusoidalne. I wszystko się wyjaśniło, zarówno sygnał prostokątny, jak i trójkątny oraz piłokształtny nie są zniekształcone. Muszę przyznać, że moduł ma zaskakująco dobre parametry jak na swoją niską cenę. Ciekawi mnie, co za układ stoi za tak dobrym brzmieniem. Po rozmontowaniu widać, że płytka jest wykonana dobrze. Brak zimnych lutów oraz śladów topnika. Płytka ma nowoczesny wygląd w postaci czarnej soldermaski. Co do układu scalonego, nadruk na obudowie wiele mi nie powiedział. Brak jakichkolwiek informacji na temat takiego układu. Jednak gdy zapytałem się na Discordzie dla elektroników, dostałem info, że to układ A C sześć dziewięć zero pięć A produkowany przez Zhuhai Yeli Technology. Układ jest trzydziestodwubitowym mikrokontrolerem z funkcją Bluetooth. Według dokumentacji układ wspiera Bluetooth cztery kropka dwa, czyli nie jest to Bluetooth pięć zero, jak okłamuje nas producent. Mało jest informacji na temat tego układu. Z tego, co ustaliłem, jest to klepany masowo układ, którego dokumentacja jest dostępna tylko dla partnerów tejże firmy. Czy poleciłbym ten produkt? Zdecydowanie tak. Mimo oszustwa w postaci wersji Bluetooth, którą moduł wspiera, to nadrabia on jakością dźwięku. Mam nadzieję, że tym filmem rozjaśniłem tajniki owego modułu. Do następnego odcinka. Cześć!